Perła Polskiego Baroku Krzeszów. Pocysterskie opactwo jest kompleksem najwyższej światowej klasy zabytków, których początki sięgają trzynastego wieku. Opactwo nazywane europejską perłą baroku, wcześniej zamieszkane przez benedyktów i cystersów. W roku tysiąc dwieście czterdziestym drugim Anna Przemyślidka, wdowa po Henryku drugim Pobożnym, założyła w Krzeszowie parafię benedyktyńską i sprowadziła benedyktynów z Opatowic we wschodnich Czechach. Z niewiadomych przyczyn benedyktyni opuścili Krzeszów w roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym dziewiątym. Bolko pierwszy Surowy ustanowił w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym drugim roku nową fundację dla cy-, dla cystersów, nadając im czternaście wsi i miasto Lubawka. Sprowadził mnichów z Henrykowa. Część obiektów udostępniona jest dla zwiedzających. Na miejscu funkcjonuje parafia pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Krzeszowie oraz opactwo sióstr benedyktynek zamieszkujące część klasztorną.